Jakie są najbardziej ekstremalne przekucia, które wykonywałeś?
Ekstremalne? Znaczy może czy ja wiem, czy ekstremalne, no nie wiem, czy można powiedzieć. No, na pewno robiłem przekłucie powieki i yy, kolczyk analny.
Co ja generalnie otwarty jestem na stylistykę wszelaką, natomiast e, jeżeli chodzi o ten taki przewodni typ, który, który spod mojej ręki wychodzi, e, to są głównie rzeczy, nazwałbym to neotradycyjnym tatuażem, bo bazuję na stricte takich tradycyjnych zabiegach, gruby kontur, e, dużo czerni, ale podkręcam to o taki bardziej realistyczny już warsztat rysunkowy.
To jest obraz Leszka, Leszka Batora. Tutaj mam koleżankę, która się specjalizuje raczej w tatuażach obrazów. Z jednej strony mamy Krzysztofa Iwina, a teraz robimy Lecha Batora.
Studio istnieje już prawie rok. Było założone w lipcu zeszłego roku, dwudziestego pierwszego dokładnie. Będziemy mieli urodziny, podejrzewam. Zobaczymy, czy będzie z, tego, z tej okazji jakaś większa feta, czy nie. Tak więc pewnie będziemy wrzucać jakieś info. W studiu pracuję ja, Sławek, Aga oraz Kuba Kujawa. Eee, nie wiem, co jeszcze chcesz wiedzieć?
Wykonujecie bardzo charakterystyczne tatuaż-, tatuaże. Czy ty dzisiaj też coś będziesz robić i co to będzie?
Tak. Będę dzisiaj robił leniwca zwisającego z drzewa, tak jak to leniwce mają w zwyczaju.
Co dzisiaj będziesz tatuował i czy możesz nam więcej coś opowiedzieć o tym tatuażu?
E, będę dzisiaj tatuować dwa koty dwóm różnym osobom. Nie wiem tylko o której godzinie, bo zapomniałem.
Chcemy pokazać piętnaście księżniczek disneyowskich w troszeczkę przerysowanym świetle, więc troszeczkę będą hardkorowe i, i troszeczkę stuningowane, konwentowe, bardziej pod, pod konwencję.
To jest moda czy bardziej sztuka?
Bardziej sztuka jednak. Show. Robimy show, a nie taki stricte pokaz, gdzie wychodzą modelki sztywno, jedna po drugiej. Zwłaszcza my nie reklamujemy swoich ubrań jakby, jeśli chodzi o markę, tak? My robimy taką całą otoczkę, całe przedstawienie.
Żeby to było pięknie bajkowe.
Tak, to jest show.
No to kto dostanie pierwszą nagrodę?
Nie, to ludzie za dużo zainwestowali w to, wiesz, żeby mógł tak, wiesz, powiedzieć, ej, dzwoni do ciebie telefon.
Tak, tak.
O, przepraszam.
Jasne.
Że dealer.
Dealer.
Halo?
Dealer dzwoni. Jakie są twoje wrażenia dotyczące konwencji we Wrocławiu i tej, i, i poprzedniej?
No, myślę, że to obok Krakowa jest taka druga ważniejsza konwencja w Polsce. Bardzo podoba, bardzo podoba mi się klimat, jest taki bardziej może Nie wiem, jak to powiedzieć, wiesz, Kraków jest doskonale zorganizowany, Wrocław również, tyle że tutaj dodatkowo atutem dla mnie są koncerty, które, wiesz, jeszcze nie ukrywam, na które przyjechałem, szczerze mówiąc.
Zdecydowanie najlepiej zorganizowana.
Kolega przed chwilą e, powiedział, że zapuścił wąsy specjalnie na konwencję, więc jakieś poświęcenie z jego strony. Chciałabym się dowiedzieć, co dzisiaj tatuujesz i czy to jest jakiś konkretny wzór dla twojej klientki, czy, czy może po prostu twój projekt, który ona sobie wybrała?
E, to znaczy tak, miała być ćma, bo bardzo chciałbym zrobić ćmę, e, a koleżanka bardzo lubi wycinanki łowickie, więc zrobiliśmy tutaj taki mały kompromis.
Gdzie złamałeś nogę?
Na dyskotece.
W dyskotece?
Tak.
To musiała być bardzo dobra zabawa.
Tak, lubię tańczyć.
No to teraz masz troszeczkę problem, bo chwileczkę nie potańczysz.
Chwileczkę nie, ale można na jednej nodze, też super.
Aha, no, też dobry pomysł. Ja tutaj widzę bardzo ciekawy projekt. Czy mógłbyś nam trochę o nim opowiedzieć?
Yy, to bardziej pytanie do koleżanki, myślę, wiesz?
Taka dzikuska mi się zamarzyła, od dzikusa. Proszę bardzo.
Taka sytuacja. Natura, czacha musi być. Bez czachy to lipa jest.
Co Muzeum Tatuażu przygotowało na wrocławski Tattoo Konwent?
Muzeum Tatuażu na wrocławski Tattoo Konwent przygotowało coś specjalnego, jak zwykle zresztą. Mamy tutaj i wykład, i wystawę. Oczywiście wykład i wystawa dotyczą tego samego i jedno drugie uzupełnia.
To znaczy? Mógłbyś to jakoś rozwinąć?
Będziemy pokazywać i mówić o historii konwencji tatuażu. O historii organizowania konwencji i historii potrzeby organizowania spotkań ludzi wytatuowanych.
A co tutaj dziaracie? Coś...
Słuchaj, tu robimy, co my robimy? Przykrywamy jakieś starocie, wiesz?
Czyli cover.
A, cover, restauracja.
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 Jakie to uczucie, kiedy tatuator tatuuje tatuatora?
Zależy, jaki tatuator tatuuje jakiego tatuatora, ale jak Anton tatuuje mnie, to jest wspaniałe uczucie. <laughs> Pełnia szczęścia.
A jakie jest pytanie?
Pytanie już dawno padło. Pytanie, na które nie ma odpowiedzi, jakie jest pytanie? To jest pytanie, nie? I to jest to pytanie!